Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji CW24. Witamy dziś pana Damiana Chełminiaka, moje uszanowanie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Damianie, co tam słychać w polityce? PiS uszczelnia VAT i złodziei VAT-owskich goni?
My tego jako samorządowcy
Bo słyszę to od 4 lat.
nie odczuwamy. No, być może to jest uszczelnienie, bo ostatnio rozmawialiśmy na temat tych plusów rozdawanych przez PiS, więc może to idzie tam, na spłatę tego zadłużenia krajowego.
Być może to jest taki... A być może jest to taka karma duchowa dla tych wszystkich, którzy złodziei nie lubią, a szczególnie bogatych. A dobrze, niech ich ścigają, a dobrze, o, nic z tego nie mam, ale dobrze, nie?
Być może jest takie polskie trochę myślenie.
Nie, to nie jest polskie, nie, przepraszam, to jest ogólnoświatowe. Ten bogatszy jest nienawidzony. Przy kiepskich rządach, szanowni państwo, przy normalnych rządach, no to ten bogaty to jest wół roboczy, któremu trzeba założyć tutaj ten całe oprzyrządowanie i on ma orać, on ma zarabiać pieniądze dla tych biednych, ale przy kiepskich rządach to ani bogatych nie ma, a na micie jakiegoś bogatego tam się buduje elektorat. W tym bryluje w mojej ocenie multimilioner pan Mateusz Morawiecki i jakoś tak nie jest nienawidzony przez pisowski lud jako multimilioner, bankowiec żydowskiego pochodzenia i tak dalej. No coś jest nie tak.
No,
Jak oni byli w stanie ten pisowy lud jakoś tak zaczarować, że tutaj buntu nie ma? Że biją brawo, chorągiewki tam machają jak...
jakoś. No, jeżeli to jest akurat PiS-u elektorat, o którym mówimy, który jest żelaznym elektoratem i ogląda telewizję publiczną, to oni nawet się nie dowiedzą, że pan Mateusz ma na koncie 1 000 000 złotych.
A no tak. 40.
<laughs> Nawet 1 000 000 złotych, tak, to jest zupełnie inna kwota, więc myślę, że to jest zwykły wyrobnik, który tam pracuje za jakąś głodową pensję.
Tak. On się poświęca dla tego najbiedniejszego.
<laughs> No dokładnie, więc jeżeli o takim elektoracie mówimy, no to oni i tak nigdy nie będą mieli świadomości.
No ma pan rację, z drugiej strony ma pan rację. Tak, zgadza się.
Zresztą tym bardziej, że
A jakbyśmy poszli do studia, Studio Polska, jest taki program Studio Polska, bardzo obiektywny, tam każdy może przyjść i wypowiedzieć własne zdanie. Szanowni Państwo, niedługo zrobię program o tych wszystkich, którzy zostali wyrzuceni z wilczym biletem, że już nie mają wstępu do Studio Polska, jak tylko trochę prawdy chcieli powiedzieć.
i zostać wyproszony. No i jeszcze nawet jak już
Więc gdybyśmy poszli do Studio Polska i tam w Studio Polska coś takiego chcieli wam powiedzieć, to uwierzcie mi, awaria mikroportu by była, byście już nie dosłyszeli do końca.
i dlatego TVP w tym tygodniu dostało w ramach refundacji za abonament 1 200 000 000 złotych, więc
Dobrze, dobrze, niech wzmacniają dobrą, dobrą władzę. Panie Mateuszu Morawiecki, bo to w zasadzie program jest do pana, bo pan tych wszystkich złodziei VAT-owskich ściga, czego skutkiem są wzmożone kontrole wszystkich firm w całym kraju, A przy takiej komplikacji systemu podatkowego, tam mieliście coś chyba uprościć, tak? Procedury mieliście uprościć, no może nie pana, ale wtedy, kiedy pana partia startowała, to dopiero później tam pan jak królik z kapelusza został wyciągnięty. Na początku zrobiliśmy wszyscy wielkie oczy, a potem już się przyzwyczailiśmy, że to normalne, normalne. I taki fajny geniusz gospodarczy, historyk.
No przynajmniej
W ogóle dramat Polski polega na tym, że ciągle u władzy są historycy. To jest dramat naszego kraju. Szanowni Państwo, ja nie wiem, jeżeli kiepscy historycy, to okej, rozumiem, ale jeżeli dobrzy historycy i rzeczywiście wyciągnęli wnioski z historii, czyli podstawą rozwoju każdego osobnika jest zdrada, bo fakty historyczne ich w tym utwierdzały, przez wieki całe zdrada, no to naprawdę chcemy historyków do władzy?
no, postawa zresztą pana premiera no też nie do końca jest fair w stosunku do partii, która mu dała te miliony.
Ale to podstawą rozwoju osobniczego jest zdrada. To jest pierwsza lekcja historii.
Czyli pan Mateusz, można powiedzieć, że również zdradził swoją pierwszą partię, jaką była Platforma.
Kiedy indziej jego życiorys opowiemy. A teraz, panie Mateuszu, wiemy, że pan nas ogląda, bo jesteśmy pana zmorą. Innych rzeczy pan nie ogląda, tam pan tylko występuje. W ogóle mamy taki rząd aktorów, oni wszyscy ostatnio w filmach występują. Puścimy niedługo państwu życzenia, jakie pan Mateusz Morawiecki nagrał z rodziną dla nas, cudzą rodziną, ale dobra. No więc, panie Mateuszu, www.allegro.pl i tam chcemy sobie na przykład telefon kupić. I szukamy, wpisujemy jakiś tam elektronika, smartfony i telefony, wyskoczą nam różne tam aparaty, Samsung i wyskoczą różni wystawcy, oferenci. I sortuj według najpopularniejszej pozycji i tam będziemy mieli cały wybór, nawet ile ludzie danego telefonu kupili w danej aukcji. No i ja znalazłem takiego wystawcę bestcena.pl. PL. PL. To ważne, PL, bo PiS tu wpina te flagi polskie, wtedy wiemy, że to są prawdziwi Polacy, nie? Jak ktoś PL zrobi, to już... Panie Mateuszu, no i bestcena.pl rzeczywiście, jak nazwa mówi, oferuje najlepsze ceny. Best cena, best price.
W ogóle jakieś takie koszmarne połączenie słów, ale gdy sobie wejdziemy na specyfikację tego wystawcy, który potrafi jednego modelu w ciągu tam 2 tygodni sprzedać 200 sztuk, taki tam po 1500 zł, po 2000, on naprawdę dużo sprzedaje, ten sprzedawca, to przeczytamy parametry telefonu i w parametrach telefonu w rubryce faktura wystawiam fakturę bez VAT. Jak to? Panie Damianie, jednego tylko telefonu, a ten wystawca, już panu mówię, co on wystawia. 7 stron towaru. Tu proszę, zegarek za 1000 zł kupiło 250 osób.
No ma pan 407 przedmiotów wystawionych.
Tak, tak. Jak to jest, że sprzedając zegarek Samsunga Galaxy Watch 46 mm SMR800 srebrny, 253 osoby kupiły. Może obliczmy, ile to jest 253 razy 1059. To daje 267 927 zł obrotu, panie Morawiecki. Obrotu. I z tego, co się orientuję, to gdy ktoś przekroczy próg 20 tysięcy obrotu, 10% tego musi obligatoryjnie wejść na VAT. A tu proszę, firma bestcena.pl tylko jednym zegarkiem przekroczyła dziesięciokrotnie ten limit. A pan złodziei VAT-owskich ściga. Nie wiem, może ja się nie znam na podatkach w związku z tym, ale no to jak to jest możliwe w ogóle?
Naprawdę nie odpowiem, tym bardziej, że sam jestem zaskoczony, bo gdzieś ta aukcja mi się wyświetliła i przeglądałem.
Na grupie pan naszej zobaczył, tak?
Tak, <laughs> przeglądałem, nie dopatrzyłem się nawet tego, co tutaj pan poruszył, więc stąd tak naprawdę nie wiem, jak to jest możliwe i dlaczego w ogóle jest to możliwe teoretycznie
No to właśnie pospekulujmy, dlaczego jest to możliwe?
w legalnie działającej witrynie, która też, no ona też została sprzedana Allegro, tylko mam nadzieję, że w Polsce została dalej.
Tak, jak TVN.
<laughs> Tego nie wiem.
David Zaslav, coś tam Polski.
Więc no też milionowymi obrotami miesięcznie Allegro samo obraca, ale
No ale tu konkretny wystawca, no nie wystawia faktury VAT, no panie Morawiecki, a pan złodziei, a pan gnębisz te wszystkie drobne firmy, kwiczą, rozmawiam z nimi, jęczą, urzędy ich ścigają. Ja panu takich rzeczy Dziesiątki, setki mogę pokazać naprawdę na duże pieniądze. I tam jakoś pana ingerencji nie ma. Ale kontrolę w polskim small biznesie jak muchy na tym, co pies zrobi. No i reakcji nie ma. No i pospekulujmy, dlaczego tak się dzieje. Może, ja nie mówię, że ta firma to firma na przykład którejś z ciotek pana Morawieckiego.
<laughs> Aż tak daleko bym się... <laughs> Może nie.
Ale no, muszą się nieźle znać na prawie, tak?
Nie, no to na pewno.
Żeby
Wszystkie kontrole i...
milionowe mieć obroty, to są milionowe obroty, nawet podejrzewam, że setki milionów i faktury bez VAT. Emeryci. Domagajcie się od pana Morawieckiego wytłumaczenia, bo on tłumaczy wam, że ściga złodziei VAT i dlatego dał 1000 złotych. No przepraszam bardzo. A tutaj nie widzi? Mielibyście dodatkowe jeszcze 500 złotych na głowę, bo jak ta firma tak przez rok będzie działała, to ona to wymiata. Inne firmy, gdy sprzedają ten zegarek, wystawiam fakturę VAT. A ta, mimo że sprzedaje 10 razy więcej od nich, wystawiam fakturę bez VAT. Nie płaci podatku VAT. Ciekawe, co wymyśliła na dochodowy.
A może, panie Macieju, byśmy w takim razie przykładową pierwszą aukcję czy telefonu, czy tego zegarka zobaczyli?
No to na tym samym zegarku możemy się skupić, nie ma sprawy. Tu Allegro nam zaproponuje podobne rozwiązania. To jest R800 zegarek u innych wystawców. R800. Widzi pan, jest droższy u innych.
Tylko że to jest firmowy chyba Samsunga sklep.
1450? No, wie pan, no nie sądzę. Nie sądzę. O sprzedającym. Komputronik, czyli podwykonawca Samsunga. No i proszę bardzo. I co mamy?
Tak, tylko z drugiej strony, nie broniąc tych kupujących, no nie ma im się co dziwić, że wybiorą tego tańszego, któremu będą napędzali.
I co mamy? No, a tu jest, wystawiam fakturę VAT. Proszę bardzo.
Tak, któremu będą napędzali, bo tak naprawdę ten kupujący w większości, kupujący elektronikę, czyli nawet mający firmę, no w jakiś sposób rozliczy taki zegarek. Bo on do pracy mu nie jest potrzebny, więc on i tak kupi od tego tańszego sprzedawcy, więc no, dlatego o tym mówię.
Ale to już jest nieistotne. Ale to... A tak, a tak, a tak, a tak.
Bo on nie będzie patrzył, że nie wystawiam faktury VAT, ważne, żeby ewentualnie była gwarancja.
Żeby mniej zapłacić i w ten sposób też następuje takie trochę zdziczenie społeczeństwa, brak odpowiedzialności o kraj, no bo mam w nosie, czy facet jest VAT-owcem, czy nie jest VAT-owcem, czy kradnie, czy nie kradnie, bylebym przeżył jako ja, tak?
Dokładnie. Mhm.
No tak mamy, ale to winni są zawsze rządzący. Właśnie takie Mateusze.
Kiedyś się mówiło Janusze.
No to mam nadzieję, panie Macieju, że coraz mniej będzie takich Mateuszy, a po październiku przynajmniej jednego tam będzie u góry.
Nie, no zrobią numer, mówię panu, z wizami. Stany Zjednoczone jako właściciel PiSu, partii Shalom, PiS, pokój, tak? Zniesie wizy dla Polaków, a PiS wyjdzie wtedy z cienia, z tego narożnika, tam gdzie normalnie spod kamienia wypełznie i powie: to my, to my. A po prostu Amerykanie będą dbali o własne interesy, żeby PiS utrzymał się u władzy i zniosą te wizy. I będą trąbili tym bardziej niż 500+.
No chyba że to, co pan powiedział, ktoś pierwszy pojedzie do Ameryki i zdąży jeszcze przed wrześniem się ugadać, czyli albo Schetyna z Tuskiem, albo
Niech mi pan wierzy. Przed wyborami. Nie uwierzą, już nie uwierzą Schetynie, bo Tusk mimo zapewnień, że tutaj ze Stanami Zjednoczonymi takiego głupca udawał, on tam bardziej niemieckim finansistą, tak.
że sprzyja bardziej tym z zachodu.
Robi łaskę, robi łaskę.
<laughs> Okay.
Z bliższego zachodu. Dziękujemy bardzo i dziękujemy też za wpłaty na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich.
Dziękuję panu.
Są one niezbędne, żebyśmy dla Państwa kontynuowali ten program. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.